Drodzy, to znowu ja, Monika i kanał Perfumowy Orient Express. Zapraszam Was na mini recenzję zapachu, o którym nie mówi się zbyt wiele na YouTubie. Jest to zapach Guerlaina, który powstał w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, Nectar du Sol, czyli nektar słońca. Stworzył go nadworny perfumiarz marki Guerlain, czyli Thierry Wasser, i stworzył ten zapach razem z Delphine Jelk, czyli mamy tutaj damsko-męski duet. Zapach z, oczywiście z linii Aqua Allegoria. I jest to bardzo nietypowy zapach z nutami solarnymi. Nie jest on łatwy, ale jest bardzo specyficzny i bardzo klimatyczny. Dla mnie jest to mm, nostalgia we flakonie. A jestem osobą, która niezwykle ceni sobie wspomnienia, mm, lubię rozmyślać i uwielbiam być w nastroju nostalgicznym. I ten zapach teoretycznie, znając moje gusta, nie powinien mi się spodobać, bo jest on białokwiatowo, wodno-solarny, a jednak ma w sobie coś takiego, że trudno o nim zapomnieć i sprawdzi się też w pewnych okolicznościach życiowych, o których zaraz będę mówić. Nie wiem, czy przywitałam się z Wami, moi kochani, bo za drodzy to znowu ja, Monika i kanał Perfumowy Orient Express. Zapraszam Was na mini recenzję zapachu, o którym nie mówi się zbyt wiele na YouTubie. Jest to zapach Guerlaina, który powstał w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, Nectar du Sol, czyli nektar słońca. Stworzył go nadworny perfumiarz marki Guerlain, czyli Thierry Wasser, i stworzył ten zapach razem z Delphine Jelk, czyli mamy tutaj damsko-męski duet. Zapach z, oczywiście z linii Aqua Allegoria. I jest to bardzo nietypowy zapach z nutami solarnymi. Nie jest on łatwy, ale jest bardzo specyficzny i bardzo klimatyczny. Dla mnie jest to mm, nostalgia we flakonie, a jestem osobą, która niezwykle